Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, zero siedem zgłoś się, zero siedem zgłoś się. Próba mikrofonu, próba obrazu. Siemanko, witajcie się ze mną również. Łapka w górę, cześć. Siemaneczko moi widzowie, super, że jesteście. Z tej strony Byk Sławek. Na dzień dobry, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi dużo pomoże. Witam w kolejnym odcinku cel sto sześćdziesiąt kilogramów na klatę. Tym razem po raz drugi sto dwadzieścia dwa i pół kilograma. Jedziemy bez pauzy. Stwierdziłem, że rezygnuję z pauz, bo ciężar już jest na tyle duży, że żeby wykonać ten cały plan, który mam do zrealizowania, muszę z nich zrezygnować. Cel był taki, żeby na tym treningu zrobić cztery serie po dwa powtórzenia. Jednak ostatnią seryjkę zrobiłem sobie na ilość ruchów, ale to będzie już w końcowym materiale. Pierwsza seryjka taka dosyć w sumie ciężka była i w górnej części klatki piersiowej takie, właśnie nie wiem, czy to jest górna część klatki, czy to obojczyk, czy to jakieś nerwy. Przy opuszczaniu czułem taki ból, ciężko było. Jakoś tak na pograniczu tego, żeby zrezygnować z treningu, ale później już na drugiej seryjce w ogóle tego nie czułem, więc skończyłem trening bez żadnego problemu. Gładko poszły trzy seryjki po dwa powtórzenia bez żadnego problemu. A ostatnią seryjkę, tak jak Wam już wcześniej powiedziałem, zrobiłem sobie na ilość. Zrobiłem również zdjęcie ze stojaków ciężaru. Tym razem było to również sto pięćdziesiąt dwa i pół kilograma. Jest to ciężar dosyć spory, ale wydaje mi się, że w tym treningu poszło mi lepiej niż w ostatnim, jeżeli idzie o te sto pięćdziesiąt dwa i pół kilograma, bo wtedy zrobiłem dwa razy zdjęcie ze stojaków i ledwo, ledwo, a dziś udało mi się na treningu zrobić trzy zdjęcia ze stojaków. Kto wie, czy nie dałbym rady jeszcze raz zdjąć ze stojaków. Także taki mikro jakby, wyczuwam mikro progresik, jakby tylko okazało się, że ten ból z nim zniknie całkowicie, to, to myślę, żeby to się bujnęło dużo, dużo lepiej. No i oczywiście wiadomość taka jest jeszcze jedna, że tylko raz w tygodniu będzie klatka trenowana, nie dwa razy, a raz. I uwaga, jeszcze jedna informacja. Już nie będzie trzech filmów w tygodniu, tylko dwa filmy. We wtorki o szesnastej i soboty o szesnastej. Nie ma aż tak dużego zainteresowania, jak były filmy z redukcji, to yy, prawie każdy miał około tysiąca wyświetleń, a teraz odcinki mają no niestety sto dwieście wyświetleń, więc Nie ma sensu, pff, nie wiadomo jak tam ile tych filmów robić. Zrobimy sobie małą zmiankę, może to podbije zasięgi, większe zainteresowanie będzie. A jeżeli chcecie, żeby było również do tego przyczynić się, żeby były większe zasięgi, no to dajcie łapeczkę w górę. To bardzo pomoże w podbijaniu zasięgów. Oczywiście chętnie też będę czytał komentarze od Was. Jak wiecie, staram się odpisywać na każdy komentarz, tak żeby na bieżąco był kontakt ze mną. I co? Motywujmy się, działajmy. Trzymajcie się. Piąteczka, cześć.
Próbujemy. Już jestem na innym tętnie, bo się stresuję. Dobra, próbujemy. Jeszcze raz. Ajajajajajajajajaj. Kapusta z majonezem. Kurczę.
Próba numer dwa, próba numer dwa.